Wchodząc do nowo otwartej kawiarni, od razu możemy poczuć klimat Finlandii. Dźwięki śpiewających ptaków, wnętrze odpowiednio stylizowane, jakbyśmy wchodzili w sam środek fińskiego lasu. Do tego zapach świeżo parzonej kawy prosto z Finlandii. Pomysł zrodził się za sprawą debiutu gospodarczego, w którym jury doceniło Marit i przyznało jej największą nagrodę w wysokości 30 tysięcy złotych.
Myślę, że w tym przypadku było to przekonanie, że można stworzyć takie oryginalne miejsce, które no, będzie jedyne w swoim rodzaju i tak też się stało i myślę, że też komisja rozpatrująca te wszystkie pomysły, no tą wyjątkowość zauważyła jako coś wyróżniającego się i stąd myślę, że kolejny taki oryginalny pomysł. No mam nadzieję, że będzie to się wszystko rozwijało.
Salon fiński to miejsce, gdzie bez wątpienia będzie można się zrelaksować i poczuć klimat Skandynawii. O to chodziło pomysłodawczyni. Ma być to miejsce, gdzie popularyzowana będzie fińska kultura.
Ta kawiarnia jest miejsce, gdzie te ludzie mogą tutaj przyjść do mnie. Dla każdego robimy oczywiście indywidualny projekt, jak to mogło oglądać ta współpraca fińskimi firmami. Oczywiście to też jest miejsce, gdzie każdy można przyjść i pić fińską kawę, zobaczyć, jak to trochę wygląda w Finlandii. Finlandia mi oczywiście kojarzy się lasem i tutaj no, chciałam tutaj nosić coś, co ja tęsknię najwięcej od Finlandii. Polski las również jest fajny, ale w Finlandii las jest po prostu wszędzie.
Oprócz pysznej kawy i domowej roboty fińskich ciastek, Salon Fiński oferuje także naukę języków obcych, w tym fińskiego. Jest to także doskonałe miejsce, gdzie przedsiębiorcy zainteresowani rozszerzeniem swojej działalności w Finlandii będą mogli rozwijać swoje kontakty biznesowe.